Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy widzowie w kolejnym vlogu na kanale mister Misiek Poleca. Witam serdecznie wszystkich widzów, witam nowych, witam starych, witam tych, którzy tylko zaglądają od czasu do czasu, bo wiadomo, nie każdy ma czas, żeby śledzić codziennie i na bieżąco. Eee, parę słów, moi drodzy, za tydzień generalny strajk rolników, kolejny, bo do naszej władzy, no jaka by nie była, moi drodzy, to nie jest tylko wina Rudego, że sytuacja w kraju jest taka, jaka jest. Wiadomo, Rudy mógłby to też naprawić, ale to nie jest tak, że to się zrobi pstryk i się naprawi coś, co tamci yy, spierdzielili przez osiem lat. Taka jest prawda. Nie można być hipokrytami, wymagać czegoś, czego same, sami byśmy też nie zrobili w ciągu jednego dnia. Wiadomo, że pewne rzeczy można, ale wszystkiego zrobić się nie da. To, że Unia Europejska próbuje być, nie wiem, wszechwiedząca, najlepiej wiedząca i najprawdopodobniej biorąca w łapę ogromne łapówy, że taka sytuacja w kraju, w kraju, w Europie jest taka, jaka jest. Kurwa, krowy im przeszkadzają. Przepraszam za słownictwo, ale gazy od krów im przeszkadzają. To, że Chiny, Ameryka Południowa napierdzielają, nam żadnego C O dwa nikt nic nie interesuje. Ten, a w Europie samochody elektryczne, ciągniki elektryczne. Teraz kuźwa piece gazowe im przeszkadzają. Wszystko im kuźwa przeszkadza. Najlepiej nic nie robić. Tam gospodarka się może rozwijać, wszystko się może robić, a u nas nie. U nas nie możemy się rozwijać, bo nam... To co? Ko... Mamona, moi drodzy, mamona. Ci, co mają mamonę, to podsypują tam, gdzie trzeba i później się dzieje tak, jak się dzieje. To pan Wojciechowski przez osiem lat popierał Zielony Ład, a nagle, no nie, on nie, nie, on nie podnosił ręki, on nie głosował, on tylko raz podniósł rękę, no nie. Więc, moi drodzy, yy, może to troszeczkę tak politycznie, ale powiem wam szczerze, że dzisiaj śledziłem, bo lubię, nie powiem, że nie lubię, ten lubię śledzić. I dzisiaj śledziłem w moim Rypinie, w którym głosuję, moi drodzy, nie tylko w Chełmży, ale w Rypinie, bo tam planuję ogólnie, miesz-, znaczy mieszkam. E, jestem zameldowany, tam planuję wrócić, nie wiem, czy to będzie, tam mam mieszkanie, e, zobaczymy, co będzie się działo, tam mam najwięcej rodziny i oglądam dzisiaj listę radnych do Rady Miasta. Kuźwa, powiem wam szczerze, że emerytów i rencistów w wieku pięćdziesiąt pięć plus, sześćdziesiąt plus, To tak dwadzieścia procent. Najstarszy dziadzia ma siedemdziesiąt trzy. Jeszcze się pcha do koryta, nie wiem po co, nie wiem na co. Ale młodych, tylu młodych jest po tych izbach rolniczych, jak się tak patrzy, na tych związkach rolników gdzieś tam tego, to kuźwa są same stare dziady, za przeproszeniem. Ja przepraszam, że tak mówię, moi drodzy, ale siedzą tam kuźwa od dziewięćdziesiątego roku, nic nie robią i tylko przytakują. Tak jak u nas w Chełmży, w cukrowni jest Związek Plantatora Buraka Cukrowego i Związek Plantatorów nic nie może robić, bo tak kiwa głową, przytakuje wszystko. To, co się dzieje w Nordzucker, to tak. Rolnicy mówią nie, ale Związek Plantatorów tak. My się zgadzamy. Więc jeżeli tak będzie, że starzy będą decydować wszystko za młodych, którym zostało powiedzmy emerytom dwa, trzy, cztery lata rządzenia na wsi i próbują ustalać wszystko tym młodym, albo nawet tych młodych, jeżeli już się przebiją do tego związku, bo ich zostaną wybrani na delegatów, ich się tłamsi. Znam przypadki, że na przykład jest młody delegat, dostał się do nich, to starzy delegaci z, z izby nie informują go o zebraniach, o spotkaniach. Jest pomijany. Więc o czym my tu rozmawiamy? I tak samo tutaj. Wybory niedługo te samorządowe, które nas dotyczą najbardziej, mi się wydaje, bo są najbliżej nas. Naszych spraw. I dzieją się takie cuda, że powiem wam szczerze, że ręce opadają. Te same ryje, te same twarze od iluś tam lat pchają się. Ja pamiętam, że z mojej wioski radny to już pod osiemdziesiątkę podchodzi, nadal jest radnym. A co najmniej od dziewięćdziesiątego roku w gminie jest, jest radnym. Do koryta. Wszystkie świnie do koryta, moi drodzy. Przepraszam za takie określenie, no ale taka jest, taka jest prawda, takie jest powiedzenie i tutaj nie oszukujmy się. Miejmy nadzieję, że w końcu my młodzi będziemy, znaczy, bo powiedzmy czwórka niedługo z przodu, moi drodzy, ale ja jeszcze się uważam za młodego. Nieważne kto ile lat, ważne ile z duchem się czuję. Ja duchem cały czas na osiemnaście, moi drodzy, to, to tam osiemnaście i osiemnaście miałem rok temu, osiemnaście miałem dwa lata temu, trzy lata temu, gdzieś tam się człowiek zatrzyma na tych osiemnastu i nie chce wystartować. Więc ja cały czas jestem w tym temacie. I powiem, moi drodzy, że w końcu, żeby ci ludzie młodzi, te pokolenie, trzeba wymienić to pokolenie, to, to jest całkiem, trzeba wymienić to pokolenie lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, wywalić to wszystko i żeby w końcu doszło ta mentalność dziadziu, dziadziusiów wypad i mentalność młodych ludzi, którzy mają inne, są bardziej oczytani, Mają większy, są biegli w internecie, w mediach. Też wiedzą, gdzie uderzyć, wiedzą, gdzie zapukać. Nie tylko ci starzy wyjadacze, układy, układziki. To trzeba w końcu zniszczyć, żeby w końcu zaczęło się oddolnie dziać lepiej. Bo skoro wprowadzili dwukadencyjność, moi drodzy, to powinno być wszędzie. I na dole, i u góry, i powinni zacząć od siebie, a nie tych dziadów trzymać od dziewięćdziesiątego roku jednych i tych samych, moi drodzy. Przepraszam, to taki wywód, ale myślę, że mam jakiś zasięg i część ludzi to na pewno rozumie. Część ma na to wywalone. No niestety nie zrobimy. Każdy ma takie prawo. Moi drodzy, a wracając do tematu odcinka, dzisiaj sobie porozmawiamy o przewodach hydraulicznych. Mam tutaj cztery przewody, takie sobie wybrałem. Przewody hydrauliczne półmetrowe, gwint M dwanaście, M czternaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa. Takie najbardziej popularne gwinty, to powiem Wam, o co chodzi. Głównie chodzi o ciśnienia i zastosowania, ponieważ wiele razy popełniacie błędy. I pewne rzeczy ja też zauważam u siebie, ale pracuję nad tym, żeby to po części wyeliminować, ponieważ będziemy dążyć do tego, aby pewne rzeczy udoskonalać, tak żebyście byli wy zadowoleni jako klienci, szczególnie ci klienci stacjonarni, bo pewnych rzeczy też nie wysyłamy, nie mamy tego tam gdzieś wystawionego, ludzie kupują, ale też jest bardzo wiele mm, niejasności, bardzo wiele mm, niewiedzy u rolników, nie tylko u rolników, bo u przedsiębiorców, u mechaników, u osób, które zajmują się hydrauliką. Moi drodzy, z racji, żeby nie przeciągać za długo, bo temat wyborów już poruszyłem, podejrzewam, że go jeszcze ruszę nie raz. Te przewody, mimo tego, że mają różne długości, te same długości, każdy może pracować na innym ciśnieniu. I teraz tak, M dwanaście i M czternaście, z racji, że jest zakuwane na przewodzie o średnicy sześć milimetrów i sześć milimetrów ma teraz przejście tu na cztery. Widzicie? Tu na trzy. Chyba tak. Nie wiem, gdzieś mi chłopaki suwmiarkę wynieśli. Nie będziemy tutaj już kombinować. Bo ja też nie chcę. Yy, może chcę być dokładny, ale nie żeby aż wszystkiego tutaj Szukać dziury w całym, bo to nie o to chodzi, moi drodzy. Mam suwmiareczkę. Znalazłem. To dwunastka ma otworek. No powiedzmy, że ma tutaj dwa siedemdziesiąt pięć, ale ja będę popatrzył, to dwa osiemdziesiąt dwa nawet. A czternastka już ma cztery milimetry. cztery. Szesnastki nie brałem. Szesnastka jest na ósemce w wężyku, ale zakucie będzie miało mniej niż tu, czyli około sześciu. Tu mamy teraz przekrój węża dziesiątka, czyli gwint M osiemnaście, siedem trzydzieści i dwadzieścia dwa, czyli dwanaście i pół cala, przekrój i otworek dziesiątka. Im większy przewód, tym mniejsze tarcie, mniejszy opór i pompa ma lżej. Ale odwrotnie proporcjonalność jest do ciśnienia, jaki dany przewód może przenieść. I teraz zobaczcie. Wąż pół cala, tu jest opisane, czyli w środku półcalowy, dwanaście i pół, może przenieść w pojedynczym zakuciu, oplocie sto sześćdziesiąt barów. Na tym ciśnieniu powinien pracować. To nie jest maksymalne ciśnienie, tylko na tym ciśnieniu powinien pracować, a chwilowe ciśnienie nawet i do trzystu barów powinien wytrzymać. Lecz nie musi. Wtedy albo pęknie przewód, albo wyskoczy z zakucia. Jeżeli jest dobrze zakuty, to go rozerwie, a nie wyskoczy z zakucia. I teraz to, co powiedziałem. Tu mamy sto sześćdziesiąt, na dziesiątce mamy sto osiemdziesiąt barów. Tam jest opisane sto osiemdziesiąt. Zobaczcie, żeby nie było. sto osiemdziesiąt barów. I teraz ten sam wąż na szóstce wytrzymuje dwieście dwadzieścia pięć bar. To są przewody jednooplotowe. Jednooplotowe przewody poznać po tym, że tutaj mają tylko jeden, jedno nacięcie. Jeden. Zobaczcie, jeden, jeden i z tej strony jeden. Czyli mamy jeden, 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 jednooplotowe węże. Każdy będzie wytrzymywał pra-, może pracować na innym ciśnieniu. Czyli tak jak powiedziałem, im większy przekrój, tym mniejszy opór, ale mniejsza nośność. Jeżeli chodzi teraz o przewód na przykład na gwint M dwadzieścia siedem, czyli robiony jest na piętnastce, on jeszcze może przenieść mniej, dlatego ogólnie nie produkuje się przewodów jednooplotowych na M dwadzieścia siedem, ze względu na to, że samo z siebie nie ma to sensu. Szczególnie dlatego, że te przewody już mają taką lolę i one są produkowane czy robione do dużych maszyn o dużych wydajnościach. Duży przepływ, więc ten, więc od razu są robione dwa dwuoplotowych. I na przykład dwuoplotowy dziesiątka, czyli taki jak ten, z dwoma tutaj już nacięciami, będzie wytrzymywał około dwustu siedemdziesięciu pięciu barów, a ten będzie wytrzymywał około dwustu dwudziestu pięciu, jeżeli dobrze pamiętam. I musicie sobie sami odpowiedzieć, co wy potrzebujecie i do jakich właśnie maszyn. Część osób, ja wiem, że patrzy kosztem ceny, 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 bo no, cena czyni cuda, C C C, i pytają o ceny. Ludzie naprawdę dzwonią, pytają się, proszę pana, a półmetrowy wężyk, czy metrowy wężyk, taki M osiemnaście, ile kosztuje? Czasami jest tak, że mówię, proszę pana, około trzydziestu złotych metrowy. Proszę pana, ale trzydzieści dwa czy dwadzieścia osiem, bo dla mnie to jest ważne. No są takie pytania. Dla mnie dwa złote w prawo, dwa złote w lewo nie robią różnicy, ale rozumiem, że komuś taką różnicę mogą jak najbardziej zrobić. Szczególnie jak ktoś potrzebuje cztery, sześć, dziesięć przewodów. Ale nikt nie pyta, proszę pana, ale to jest dwuoplotowy, jednooplotowy, bo nie jest tego świadomy. Więc ja tu bym chciał was właśnie to uświadomić, że coś takiego występuje. Występuje też, jak ja powiedziałem, jedno, dwu i czterooplotowy. Czterooplotowy, no to już jest hydraulika specjalistyczna, to już są koparko-ładowarki, jakieś maszyny, gdzie naprawdę to już pracuje na ciśnieniu trzystu ponad bar, więc to są w rolnictwie podejrzewam, że te ciśnienia może w zachodnich sprzętach jak najbardziej tak, ale na pewno nie W Ursusach i maszynach agregatowanych właśnie z Ursusikiem. Więc moi drodzy, tak jak powiedziałem wam wcześniej, musicie na to zwrócić uwagę. Czterooplotowe przewody rzadko, moi drodzy, się zakuwa, ale jak najbardziej tak. Tak jak powiedziałem wcześniej, jakieś koparki, ładowarki, takie rzeczy, yy, czy jakieś maszyny z hydrostaty gdzieś, gdzie bezpieczeństwo też jest ważne, czyli lepiej, żeby ten przewód był dwukrotnie mocniejszy, niż żeby był za słaby, żeby nikogo nie zabiło. Tam już wszystko musi być yy, zamkami hydraulicznymi, czyli coś takiego, że mimo jak pęknie przewód, maszyna nie opuści. Więc tutaj wy, jako użytkownicy sprzętów rolniczych, musicie sobie odpowiedzieć. Kupujemy tanio, czy kupujemy drogo? Kupujemy coś lepszego, czy kupujemy coś tańszego, gorszego? I najprawdopodobniej te przewody, które tutaj mamy, osiemnastki, które wytrzymują sto osiemdziesiąt barów, no to teraz sześćdziesiątka, nawet ta wzmocniona pompa ma standardowa sto trzydzieści pięć atmosfer, wzmocniona sto siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiątka sto siedemdziesiąt pięć ma ten zawór, więc tutaj mocniejszy ma sto dziewięćdziesiąt, więc myślę, że dziesięć atmosfer jak najbardziej wytrzyma i z tym dziać się nic nie będzie. No ale są tacy ludzie, że po prostu się boją. Nie, nie dziwota, że coś takiego chcą i wolą się zabezpieczyć. I teraz tak, uważam, że na dziesiątce, jeżeli chodzi o tura, te sto osiemdziesiąt bar w zupełności wystarcza. Nie ma potrzeby dwuoplotów, dwuoplotowego zrobić, bo to on może pracować na stu osiemdziesięciu, więc mamy delikatny zapas. Ten może na stu sześćdziesięciu i podejrzewam, że też ma swój zapas, ale sto dziewięćdziesiąt pięć bar w osiemdziesiątce, przyczepa wywrotka i inne ciśnienia. Żeby przewód nie strzelił, to podejrzewam, że lepiej by był dwuoplotowy. Nie jest to wielka różnica cenowa, ale najprawdopodobniej zrobię coś takiego, że ucieknę z przewodów jednooplotowych już w tym standardzie na M dwadzieścia dwa. Uciekniemy i zaczniemy zakuwać na dwuoplot. Tak, aby rolnicy nas nie wyzywali. Fakt faktem, może będzie drożej, trudno, może sprzedam mniej, ale odpukać do tej pory Przez ostatnie dziesięć lat miałem jeden przewód na reklamację. Po zamontowaniu wyskoczył z okucia, czyli najprawdopodobniej ktoś go licho zakuł. Reklamacja została uznana i nie było problemu. I druga reklamacja to była taka, że ten przewód zwykły do stu sześćdziesięciu barów zamontowałem we wózku widłowym, wytrzymał pół roku. Po pół roku w jednym miejscu tutaj zrobiła się dziura. Znaczy ogólnie to była już nasza wina, bo sto sześćdziesiąt barów, a może pracować na dwustu pięćdziesięciu chyba nawet raczek. Nie pamiętam dokładnie, ile on tam ma ciśnienie, ale po prostu no, strzelił. Strzelił, moi drodzy, i trzeba było założyć drugi. Tamten od roku wytrzymuje, ale też czasami słychać, aż po, ten gdzieś tam go przytrzymam, zawór bezpieczeństwa otwiera się późno i słychać, jak ten przewód aż się napina. Więc odpowiedzcie sobie, co wy potrzebujecie. Nie patrzcie na ceny, nie patrzcie na portfel wasz, tylko patrzcie na waszą wygodę i wasz komfort pracy. Bo taki wąż jak pęknie, to strata oleju, strata czasu, mycie, wszyst-, mycie maszyny, wszystkiego. A w sezonie, moi drodzy, jak tak pęknie w sezonie przewód z przyczepą pełną zboża, którą trzeba wywrócić i kombajn już czeka, no to robi się niestety pewien dyskomfort. Więc to do Was należy właśnie odpowiedź. I pamiętajcie, dobierając przewody, szukamy przewodów z jak, jeżeli chodzi o gwinty, to gwint M osiem, powiedzmy M dwanaście, ale przekrój, żeby był jak największy. Ponieważ na przykładzie tego mogę Wam powiedzieć, że tu mamy teraz przekrój dziesiątkę, ale występuje ósemka i szóstka. Trzeba patrzeć, żeby te przekroje były jak największe, żeby opór oleju i tarcie, które powoduje grzanie się oleju, było jak najmniejsze. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Hej, cześć.